Ewolucja tych metod doprowadziła do powstania takiej metody, którą ja teraz stosuję, podobnie jak spora część chirurgów plastyków na całym świecie. To jest tak zwana metoda mokra, czyli dużą ilość płynu, który zawiera sól fizjologiczną, zawiera środki do znieczulenia lokalnego, zawiera tak zwaną adrenalinę, która obkurcza naczynia krwionośne, oraz bikarbonat, który powoduje, że następuje lepsze rozprowadzanie tego, tego płynu w tkance tłuszczowej, czyli wstrzykujemy sporą ilość tego, tego płynu do tkanki tłuszczowej i dzięki temu możemy w sposób taki precyzyjny i dokładny wykonać to modelowanie tego tłuszczu. Jakie ilości tutaj wchodzą w grę? No spore ilości, prawda? Czasami jak mówię kolegom, że ja robię takie zastrzyki, które wstrzykują do pacjenta, wprowadzają do ciała pacjenta na przykład trzy, czy cztery, czy pięć litrów, prawda, płynu, to, to jest, to wygląda to dosyć, że tak powiem, dziwnie dla niektórych, no ale rzeczywiście tak właśnie się dzieje. Przy czym to, te zastrzyki nie, nie wykonuje się tego ręcznie, prawda? Całe szczęście posiadamy takie urządzenia, tak zwane pompy perystaltyczne, które przepompowują ten płyn bezpośrednio z worków, z butelek do ciała pacjenta bez najmniejszego angażowania tutaj sił chirurga. Trzeba po prostu umieć stosować te urządzenia, trzeba tylko dobrać odpowiednie, do, odpowiednie te, te dreny, odpowiednie, powiedzmy, węże, odpowiednie końcówki, które pozwalają na wprowadzenie tego płynu do, do ciała pacjenta czy pacjentki. Po wpompowaniu tych, tego sporej, sporej ilości tego płynu e, zwykle powinniśmy odczekać kilkanaście minut przynajmniej, aż ten płyn zostanie tam odpowiednio rozprowadzony w tkankach, a zacznie działać. No i oczywiście przez te same otworki, którymi wcześniej wprowadzaliśmy ten płyn, wprowadzamy teraz innego rodzaju narzędzie, mianowicie narzędzia podłączone do pompy ssącej, prawda? Są to tak zwane kaniule o różnej długości, różnej średnicy, różnym kształcie, które też dobieramy w zależności od okolicy ciała i od, powiedzmy, grubości tkanki podskórnej, od zawartości tkanki włóknistej w niektórych miejscach większej bądź mniejszej, po to, żeby to modelowanie wykonać w sposób prawidłowy. Są to operacje o tyle interesujące, że pozwalają właśnie na wymodelowanie ciała do pewnego stopnia bez wycinania skóry. No przy czym trzeba od razu zwrócić uwagę na fakt, że to nie powinny być operacje uważane za techniki do odchudzania, dlatego że ilości tego tłuszczu, który my pozyskujemy w ten sposób, to nie są, to nie jest nigdy kilkanaście, kilkadziesiąt kilo, prawda, jak czasami niektórzy, niektóre osoby mające, prawda, sto trzydzieści sto pięćdziesiąt kilo spodziewają się, że liposukcją dadzą radę jakoś pomóc sobie. To, to, to nie tędy droga. To raczej chodzi o modelowanie pewnych fragmentów ciała, ażeby nadać im bardziej pożądany kształt. I wówczas często odsysamy jeden litr, dwa litry, może trzy rzadko więcej tego tłuszczu, chociażby właśnie z tego powodu, że odsysanie większej ilości wiąże się już ze zwiększonym ryzykiem. No a oczywiście nie możemy pozwolić sobie na ryzykowne zabiegi w sytuacji wskazań takich kosmetycznych. Ta klasyczna metoda radzenia sobie z tymi nadmiarami tłuszczu w dalszym ciągu ma swoje zastosowanie i moim zdaniem jest jednak najkorzystniejsza, jak chodzi o ten balans pomiędzy skutecznością i bezpieczeństwem.